Cześć, siemaneczko, witam was serdecznie tu na kanale Kaligr, a to kolejny odcinek z serii, tak można powiedzieć, tak serii, z takich niedzielnych odcinków, gdzie prawie w każdą niedzielę wlatuje odcinek, taki na luzie, taki żeby się odmurzyć od gamingu i innych filmów tu na kanale, a dzisiaj będziemy e, oglądać śmieszne TikToki, hashtag trzy i zobaczymy, czy będą śmieszne, czy też takie niektóre będą jakieś tak śmieszne, a niektóre będą takie, nie chcę już brzydko mówić, takie no wiecie jakie. I co? E, wchodzi intro i zaczynamy oglądanie. Okej, lecimy.
What you fucking da? I don't fucking know. Yada na yastara. And I don't know da. Okay.
Ej, daj mi też jedno ciastko. Spadaj, to moje. Mamo, Szymon nie chce mi dać ciastka. Szymon, proszę się podzielić z siostrą ciastkiem. Dawaj to.
Eluwina Jesieniary. Dzisiaj teścik orężady z taką małpą. W środku biały.
A go kojarzę. On testuje takie rzeczy.
Uwaga!
Nie wiem, czy jeszcze nagrywa na TikToku.
Chlipka kwaśna sześć na dziesięć.
One, one odbierają taki dźwięk, mają taki bardziej jakby yy, Bluetooth, Bluetooth.
Wojtek, a ty wiesz, że niewyciąganie łyżeczki z herbaty jest powodem wielu rozwodów?
Tak?
Ah.
Jak ktoś się smuci, to jest smutas, tak? A jak ktoś się kłóci?
To jest kuta.
Okej.
Ah.
Pytacie mnie, czy piję wódkę przed filmami? Nie piję! Czekaj! Ale mam zawsze przygotowane <laughs> polska wódka, jak mi pijesz źle!
I słuchajcie, jaka akcja. Napisałam na fejsie, czy ktoś chce ze mną pójść na kawę. I taki mój kolega, ale właściwie my jesteśmy na pan i pani, powiedział, że możemy się złapać. Trochę się boję, bo dawno się z nim widziałam, ale jadę do centrum się z nim złapać. Boję. Napisałam na fejsie, czy ktoś... I słuchajcie, jaka akcja. Napisałam na fejsie, czy ktoś chce ze mną pójść na kawę. I taki mój kolega, ale właściwie my jesteśmy na pan i pani, powiedział, że możemy się złapać. Trochę się boję, bo dawno się z nim widziałam, ale jadę do centrum się złapać.
Aha, okej. Okej. O kurwa.
Mógłbyś powtórzyć to, co powiedziałeś?
No uważam, że to jest cholernie nie, nieeleganckie, no.
Ale co?
No na przykład, nie wiem, rozstalibyśmy się.
No.
No.
Mamy wspólnotę majątkową.
No.
Ale ja kupiłem dwa samochody za swoje pieniądze.
<laughs> Ale ja nie chcę twoich samochodów.
Dlaczego jakbym Ale jakbym się musiałbym się podzielić, dlaczego?
Czemu ty mi mówisz? Co by się z nimi stało?
No tak, jeden samochód dać.
Ale A kopku,
To tak działa, no.
nie,
ty, ty coś planuj.
To czemu po... Czemu... I, i te...
Nie są dylematy, Sylwia, tylko to jest...
Słuchajcie, on jeszcze się nie rozwodzi, a już kłóci się o swoje samochody.
Jak...
Ses Waldek, no jestem wsemy z tym ręcoma.
To dawaj mi te zoto, Baldek, bo w banku wszyscy czekają.
I to wszystko, idę gabloty powtórz. Dobrze, dobrze?
No niedobrze.
No nie, co Pazura jest czasami, no nie czasami, często jest śmieszne.
Życie każdej pralki to...
Jako aktora go kocham.
Czy ziemia jest okrągła, czy jest płaska?
Naprawdę.
Nie, półpłaska.
Jak to półpłaska?
No. Słyszycie? Półpłaska jest. Kula ziemska.
Co? Jest płaska, tak?
Tak.
I po jednej stronie ludzie chodzą i po drugiej.
O cholera, właśnie tak jest.
A ci na dole nie pospadają?
No, nie. Trzeba się spytać ich.
No, idźcie się, spytajcie. Pamiętam to. Ona chyba to wymyśliła, ten taniec. Kurwa. Ja nie rozumiem, ale no.
Nie zmieściła się, nie się miejsce.
O. Smacznego. <laughs> Wiem, że nie słyszysz, ale...
Trzy, robimy brzydkie miny. Raz, dopiero jestem na raz.
Mamo, zamknij oczy. I co widzisz?
Nic, ciemność widzę, ciemność.
Tak by wyglądało moje życie bez ciebie.
Mm.
Mm.
Ruzia, jaka jestem? Jaka jestem, Ruzia?
Miałeś powiedzieć, że jestem kochana. Okej, dzięki.
Hmm. Tam te, tam ci mają taki, takie...
Ode mnie nie usłyszysz słówek. Pogłaskania po główce, będzie dobrze, wszystko będzie okej. Nie, ode mnie usłyszysz prawdę. Bolesną prawdę. Znienawidzisz mnie, obrazisz się na mnie na lata, ale przyjdzie taki czas, że zrozumiesz, że miałam rację. Wtedy poklepiesz mnie po plecach i powiesz: dzięki, stara.
Ta, no kurwa ta.
Zboczeniec, pedofil i onanista.
Ojciec, gdzie pieniądze moje? Jakie pieniądze?
Komunii.
Pieniądze! Przejebałem.
Chciałabym być nauczycielką. Chciałabym być psychologiem. Będę tłumaczem przysięgłym. Witaj na moim kanale TikTok!
Póki co to Matylda.
Weszłam trzydzieści cztery! Ja pier... Mamy to!
Patrzcie, na bank ten dzieciak nagrywa TikToka. Jak się stara, tańczy trendy. Haha, a i tak w D C będę ja.
Wiecie? Nie mam słów. Nie wiem, jak to skomentować, wiecie, kochani? Już zapomniałem, jakie gówno się kiedyś nagrywało. Ja do teraz nagrywam gówno. <laughs> Kto się uśmiał? Pisać. Eee. I co? Jak ten odcinek ci się spodobał, to łapka w górę, subskrypcja z dzwoneczkiem, jak lubisz moje filmy, mój content. Możesz udostępnić, byłby wdzięczny. Możesz skomentować no, ten odcinek. Możesz skomentować, no. Nie wiem o czym, nie wiem, ale możesz skomentować. Też bym był wdzięczny, bo statystyki idą, no, ka- kanału wyżej i się kanał, y, odcinki, no, bardziej, no, wybijają wtedy. I co, wchodź do opisu kanału oraz filmu i co, ja się z wami żegnam do kolejnego odcinka na tym kanale i cześć.